Chcielibyśmy pojechać szybko, nie spokojnie. Zaczęło się bardzo dobrze, natomiast na drugim odcinku w tej drugiej pętli w kolejnie uszkodziliśmy felgę, odjechało koło, potem zniszczyliśmy tarczę, jadąc na niej zmieniliśmy koło, okazało się, że nie mamy hamulca, co jest oczywiste bez tarczy. I tak przejechaliśmy trzy następne odcinki specjalne.
Ciąć 50. Z uwagą 5 lewy, późny szczytem minus, do 4 prawy ciasny długi, ciąć dobija, do szczytu nie wypuść 60.
Czołem. To był fantastyczny rajd dla nas, było trudno, mieliśmy trochę kłopotów, ale jesteśmy bardzo zadowoleni. Fantastyczny debiut. Czwarte miejsce, no oczywiście Czuję niedosyt, chciałbym wygrywać, jak tylko jest możliwość, ale jestem zadowolony z naszej jazdy, z pracy całego zespołu, z tego, jak spisywało się nasze auto, opony, także powinniśmy być zadowoleni. Wspominałem wam wczoraj o kibicach, oni są z nami bez względu na to, czy wygrywamy odcinki, czy nie. To jest też fantastyczne. No i co? I pniemy się do przodu, do góry. Mam nadzieję, że to nie zakończy się na jednym starcie w Mistrzostwach Świata w WRC. Kusi i chcielibyśmy pokonać jeszcze więcej kilometrów w tak fantastycznych rajdach jak ten. Dzięki, chłopaki!
Debiutuje na trasach rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata.
Nawet wysoki poziom kibicowania na tych zawodach. Siódma runda rajdowych samochodowych mistrzostw świata.